Wykład poświęcony był 150. rocznicy powstania styczniowego, wielkiemu zrywowi niepodległościowemu Polaków, który zakończył się tragedią narodową.
Chciałbym uprzytomnić, że ten wielki zryw narodowo-wyzwoleńczy, powstanie styczniowe, objął nie tylko ziemię Królestwa Polskiego czy zaboru austriackiego i pruskiego, ale przede wszystkim objął również szeroko dawną ziemię wieluńską, historyczny powiat wieluński. Że tutaj w latach 1863-1864, a przede wszystkim w 1863 roku stoczono wiele bitew i potyczek, z których to bitew i potyczek kilka skończyło się olbrzymią tragedią, mordem dokonanym na wieluńskiej młodzieży, wieluńskiej patriotycznej młodzieży, która pospieszyła do szeregów oddziałów powstańczych. Młodzież ta, słabo uzbrojona, nieprzygotowana wojskowo, padała ofiarą carskich mordów.
Szereg trudniejszych bitew i potyczek powstania styczniowego miał miejsce na terenie ziemi wieluńskiej, m.in. pod Kuźnicą Grabowską, dzisiejszy powiat ostrzeszowski, pod Praszką, Rychłocicami, Radoszewicami, Lututowem, Rudnikami i Świątkowicami.
Do dzisiaj, mimo upływu 150 lat od wybuchu tego wielkiego patriotycznego zrywu narodowego, pozostało na terenie dawnego powiatu wieluńskiego, czyli historycznej ziemi wieluńskiej, jeszcze szereg upamiętnionych miejsc walki i męczeństwa, które są świadectwem, że Polacy nigdy nie pogodzili się z utratą niepodległego bytu państwowego. Że to nowe pokolenie niepokornych, które w 1863 roku dało dowody swego bohaterstwa, jest do dziś jeszcze czczone i będzie czczone.
Upamiętnione miejsce walki i męczeństwa związane z powstaniem styczniowym znajduje się w Wieluniu w Lasku Miejskim, gdzie jest wystawiony pomnik ku pamięci straconych bohaterów powstania styczniowego. Nagrobki weteranów powstania znajdują się także na wieluńskim cmentarzu, natomiast w Białej, Radoszewicach, Mokrsku i wielu innych miejscowościach można zobaczyć obeliski upamiętniające wydarzenia sprzed 150 lat.
W samym Wieluniu do bitew i potyczek z okresu powstania styczniowego nie dochodziło. Nie dochodziło z tego względu, że Wieluń jako miasto powiatowe był jednocześnie siedzibą silnego rosyjskiego garnizonu wojska rosyjskiego. Wobec tego powstańcy nie mieli szans na to, by tutaj podjąć walkę z dobrze uzbrojonym i wyposażonym żołnierzem rosyjskim. Były wprawdzie plany opanowania Wielunia przez oddziały walczące na terenie powiatu wieluńskiego, m.in. generała Taczanowskiego, Józefa Oksińskiego, żeby opanować Wieluń i uczynić z Wielunia taki punkt przerzutu broni dla walczących oddziałów w Królestwie Polskim, przerzutu broni, jakie dokonywane były z zaboru pruskiego. W samym natomiast mieście, jak powiedziałem, do walk nie dochodziło. Natomiast tutaj w Wieluniu dochodziło do publicznych egzekucji na powstańcach. Najpierw te publiczne egzekucje odbywały się na Starym Rynku, dzisiejszy Plac Legionów. Tutaj rozstrzeliwano powstańców pochodzenia polskiego i byłych żołnierzy wojska carskiego, którzy przyłączyli się do oddziałów powstańczych.
Podczas wykładu słuchacze dowiedzieli się również, że profesor Tadeusz Olejnik otrzymał zaproszenie od prezydenta Bronisława Komorowskiego na uroczyste obchody 150. rocznicy powstania styczniowego w Warszawie.
W Pałacu Prezydenckim odbędzie się uroczystość inauguracji obchodów Powstania Styczniowego w całym kraju. Otrzymałem to zaproszenie z tego względu, że Wieluńskie Towarzystwo Naukowe było inicjatorem opublikowania, wydania, opracowania, wydania książki pod tytułem Powstanie styczniowe na ziemi wieluńskiej. Ta książka ukaże się już za kilka dni. Jej promocja odbędzie się 16 stycznia w Wieluniu i mam nadzieję, że uda mi się również tę książkę przekazać panu prezydentowi Bronisławowi Komorowskiemu. Fakt zaproszenia tutaj przedstawiciela Wielunia na te krajowe uroczystości świadczy o tym, że doceniana jest przede wszystkim działalność Wieluńskiego Towarzystwa Naukowego w zakresie dokumentowania dziejów Wielunia i ziemi wieluńskiej.
Książkę Powstanie styczniowe na ziemi wieluńskiej wydano dzięki wsparciu Narodowego Centrum Kultury oraz Rady Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa.